Siemano ludziska. Wymienimy sobie dzisiaj olej w tylnym dyfrze. Pierw odkręcimy górę, ściągniemy czujnik temperatury, później odkręcimy dół, poczekamy aż ścieknie. Wlejemy sobie oto takie cudo. Poczekamy aż skończy wyciekać, wtedy będzie prawidłowy poziom oleju i skręcamy wszystko do kupy. Dobra, góra była na klucz trzydzieści, a dół, ja mam taki zestaw takich do otwierania właśnie wlewów, ale ogólnie nawet tu półcalowy klucz włożycie bez nasadki i tym odkrę- i, i go odkręcicie. Dobra, pierw sobie odkręcimy górę. Zawsze trzeba pierwszą odkręcić górę, bo w razie w odkręcicie dół, spuścicie olej, a nie odkręcicie góry, czyli tego oleju nie wlejecie i będzie dupa. Dobra. I teraz dół. Olej był zmieniany w tamtym roku. Nie, dwa lata temu. Więc co dwa lata niby się powinno wymieniać. Powinno się wymieniać olej w skrzyni i w dyferencjale. Teraz tak, czy trafię? O, wcale nie jest zły, zieloniutki. A, no przecież musiałem rozlać, bo by nie było, nie? No. Z tego co pamiętam, to chyba Motul był lany tutaj, ale nie wygląda źle. Nie śmierdzi aż tak bardzo. Dobra, poczekamy aż sobie ścieknie i wtedy będziemy wlewać nowy. Dobra, wyciekło nam trochę. Tak będzie jeszcze kapać, bo nigdy w życiu tego nie opróżnimy do końca, chyba że to rozbierzemy i wymyjemy. Więc zawsze coś tam tego oleju nam zostanie. Gwinty sobie przeczyściłem. Jeszcze raz to przemyję brake cleanerem. Skorek magnetyczny spustowy. Um, czyściutki był ten magnes, prawdę mówiąc, ale no taki ma być. Um, ja zawsze delikatnie sobie smaruję to silikonem, znaczy tri tribondem. Gdzie go mamy? Tu mamy tribonda. I zawsze to dodatkowe zabezpieczenie, żeby nic tam nie wyciekło. Dobra, więc będziemy to teraz wkręcać i zaraz będziemy lać olej.
Dobra. Zawsze ten silikon on troszkę się nam stamtąd wyciśnie, no ale to wszystko polega na tym, żeby właśnie on uszczelnił. Jeśli go dałem za dużo nawet troszkę, on się, on się stąd wyciśnie, ale wyciśnie się tyle, ile się ma wycisnąć, a reszta tam uszczelni. Resztę później można zawsze obetrzeć. Dobra. Dobra, mamy dokręcone. Resztkę tribanda wytarłem. To sobie zaschnie i fajnie nam uszczelni to. Teraz w górną dziurę będziemy ładować ten olej. Takim oto wynalazkiem techniki. zero przecinek dziewięć litra. Ta strzykawa się zawsze fajnie przydaje. E, czy do wymiany w skrzyniach biegów, czy w dyfrach. Olej w skrzyni tak też już był wymieniony. Wczoraj chyba, czy przedwczoraj. Dzisiaj czas na dyfer. Dobra, wciskamy go. Ok, olej wlany. Przelewa się nam już, więc teraz poczekamy, aż sobie skapie. Ile sobie ma skapać, przestanie kapać i zakręcamy górę. I na tym się nasza robota dzisiaj kończy. Więc jeśli Wam się podobało, może Wam się przydało, dajcie lajka, dajcie suba. Więcej takich filmików postaram się częściej robić, bo ostatnio to w ogóle nic nie nagrywam, nie mam czasu. Ale damy jakoś radę. Przestało nam kapać, teraz sobie to po prostu zakręcimy. Dokręcimy, założymy, założymy sensor. Założymy sobie sensorek i będzie banglać. Przemyjemy jeszcze brake cleanerem, żeby wytrzeć wszystko. Resztę oleju. Krople i będzie działać. Dobra, ludziska. To było na tyle. Jeśli może komuś to pomoże, dajcie mi jakiegoś lajka. Ok, jeśli komuś to pomoże, dajcie lajka, dajcie suba. Więcej takich filmików będę wrzucał, bo ostatnio w ogóle mam tak dużo roboty i ogólnie, że nawet nie mam czasu nic nagrać. Um, a takie jakieś banalne filmiki, które zawsze pomogą ludziom zrobić coś nawet u siebie na podjeździe.
Mogę coś na szybciora wrzucić. E, jeśli będziecie to robić, to zapamiętajcie, żeby auto stało płasko. Jeśli będziecie robić to na ziemi, po prostu wlejcie olej i zrzućcie auto na płaską powierzchnię, żeby sobie to ładnie skapało do poziomu. Najlepiej oczywiście robić to na rampie, no nie każdy do tego ma dostęp. Dobra, pozdrawiam Was, dajcie lajka, suba. Nara!